Siemanko, witam Was serdecznie po raz kolejny w tym nowym roku i po raz kolejny mam bardzo dobre wieści, a tym razem wieści tyczą się Polskiej Ligi ATV, ponieważ już najbliższy weekend, 17 stycznia, ruszamy na taką imprezę integracyjną, Winter Camp to się nazywa. Impreza, która rozpoczyna całą tą serię rajdowania podczas Polskiej Ligi ATV i tam właśnie pojedziemy przeszkolić się z używania pieczątek, nawigacji, zobaczyć, co w tym najbliższym sezonie rajdowym podczas tych eliminacji będzie nas czekało, zintegrować się troszeczkę z całą ekipą, która będzie jeździła, która będzie się bawiła wspólnie i kibicowała zarazem też po części w tych zmaganiach przez cały nadchodzący rok. 17 stycznia my się meldujemy na Winter Campie Polskiej Ligi ATV, miejscowość Karolew. Właśnie tam będziemy się bawili. My oczywiście, jak zawsze z Damianem, startujemy na naszych niezawodnych dwóch Loncinach X-Wolf 550. Jak są przygotowane, to już mieliście okazję zobaczyć w poprzednich materiałach. Nic się od tamtej pory nie zmieniło. Poza tym, że cały czas jeżdżą nie tylko w rajdach, bo i w wyprawach i wspomagają nas podczas naszych eventów na torach, są niezawodne i bezawaryjne. A w tym całym naszym rajdowaniu przez cały sezon będą nas wspomagali nasi partnerzy. Marka Benyko, marka Beretta, marka Skude, marka Dragon Winch, no i oczywiście my, Novi Moto Centrum. Meldujemy się już teraz na Winter Campie oraz widzimy się na wszystkich rundach Polskiej Ligi ATV podczas sezonu 2026. Serdecznie zapraszam Was do śledzenia naszych poczynań, tego jak Lonciny będą sobie radziły podczas całego sezonu. Zobaczymy się już 17 stycznia w Karolewie.